Ok, to może sobie wyjaśnijmy, co tu było grane. Pomysł na trade był taki, że próbujemy wziąć shorta przy dziennym szczycie, co jest zarazem również value area high. I tak też uczyniłem. Z tikowego wykresu możecie zauważyć, że tu w ogóle ten krzyżyk będzie się pokrywał zarówno na tym wykresie, jak i na tym. Możecie to zauważyć. Widzicie? One się przemieszczają synchronicznie. W każdym razie z tikowego wykresu widzicie, że była tu reakcja, więc postanowiłem wziąć sobie shorta przy pierwszym nawrocie do, powiedzmy, do tego punktu rotacji. I dlaczego tu postanowiłem trzymać tą pozycję dalej? Jak sobie zerkniecie tutaj, ta przerwana linia to jest właśnie value area high. Ona w tej chwili jest w tym momencie, wówczas to nie było value area high, ona się rozwija cały czas tutaj, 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 tutaj i w tej chwili jest na tym punkcie, natomiast wcześniej to po prostu był szczyt tego dnia. Natomiast widzicie, że tutaj kontrakty E-mini dosyć fajnie zareagowały i był spodziewany jakiś ruch. Był spodziewany jakiś ruch na Bitcoinie. Ja wszedłem tutaj, natomiast tu widziałem, że to wszystko, cały ten knot, to była wymuszone odkupienie pozycji. To widać tutaj po wykresie tikowym. Widzicie? Cała taka seria świec, które są takie lite, lite zielone, które tylko pną się do góry, to znaczy, że po prostu tu było tylko same market buy, więc to po prostu poszły stop lossy tych wszystkich shorterów, między innymi którzy brali tutaj tak samo jak ja. To widać też po delcie. Kiedy widzicie coś takiego i taki sznurek świeczek delty, to znaczy, że tu po prostu w tym miejscu było wyłącznie market buy. Z racji na taką strukturę rynku, to znaczy, że to były stop lossy tych ludzi właśnie, którzy tu brali. To również widać bardzo ładnie na footprincie. Widzicie? Tą poziomą świecę. To znaczy, że tutaj było najwięcej wolumenu spośród wszystkich poziomów tej świecy. Jeżeli myśleć w kategoriach świec japońskich, to tutaj mamy body, a tu mamy knoty, więc cała ta świeca miała taką rozpiętość. Tu mamy body, tu mamy cały ten knot i to właśnie po tych cyfrach tutaj 0, 0, 0, 0. Widać, że to była po prostu wymuszone wykupienie pozycji. To znaczy, że ci, którzy byli zmuszeni odkupić, po prostu wybrali całą płynność tutaj z order booku. To widać po tych zielonych kolorach. To sygnalizuje volume imbalance, to znaczy, że w tym miejscu było, w zależności od ustawień, które sobie zrobicie, w moim wypadku to jest chyba 300%, było 300% więcej na tym poziomie kupujących niż sprzedających, a w zasadzie widać po tych sznurkach, po tym stringu zer, że tutaj nie było żadnych sprzedających. To znaczy, że po prostu wszyscy, jeszcze raz powtarzam, wszyscy, którzy brali tu shorty, po prostu musieli odkupować, ściągając całą płynność z order booka. Do czego zmierzam? Że chciałem powiedzieć tylko, że jeżeli wszyscy shortersi, którzy brali w tym miejscu, poszło im po rightach i zaliczyli stop lossy, to znaczy, że stosunkowo mało będzie ludzi, którzy biorąc tutaj shorta, braliby tutaj profit.
Krótko mówiąc, jeżeli sprzedajesz pozycję tutaj, to kiedyś ją musisz odkupić, tak? Stąd mamy taką falową strukturę rynku. Nigdy nic nie idzie prosto, zdarza się, ale rzadko. Prosto do góry albo prosto w dół. Analogicznie do tego miejsca, jeżeli tu ktoś brał shorta, to odkupuje w tym miejscu, stąd mamy reakcję tutaj i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli ktoś tu brał shorta i tutaj był zmuszony sprzedać tą pozycję, bo zaliczył stop lossa, to możemy się spodziewać, że po prostu cały ten ruch będzie bez przeszkód wykonany, powiedzmy. Ja tutaj przedwcześnie wyszedłem, ale można spokojnie sobie wziąć shorta do point of control albo do dzisiejszego VWAP-u i jak widzicie, to po prostu zadziałało. Także to był taki krótki scalp no, na taką reakcję. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, to jest wykres futures, ale jeśli spojrzycie na wykres spot, to w momencie, kiedy zaczął się ten ruch na E-mini, a mam nadzieję, że zdacie sobie sprawę, że to są rynki silnie skorelowane, rynek Bitcoina i E-mini. Jak ktoś mówi, że tak nie jest, no to po prostu chrzani głupoty. To jeszcze na co chciałem zwrócić uwagę, to wykres spot, gdzie widzieliśmy, że w tym miejscu ta cała delta, powiedzmy, dosyć znacząca ilość kupujących w sposób agresywny zleceniami market. Powiedzmy, nie, ta świeca, rozpiętość tej świecy była, no powiedzmy dwukrotnie mniejsza niż rozpiętość tej delty. To znaczy, że tutaj było grubo zleceń limit, sell limit. Tutaj stali pasywni gracze, którzy nie pozwalali przejść tego poziomu. Natomiast w kolejnej świecy widzimy, że korpus tej świecy 3-minutowej jest dwukrotnie wyższy niż korpus tej delty. To znaczy, że mniejsza ilość agresywnych sprzedających potrafiła dosyć szybko pokonać ten ruch w dół. To znaczy, że z kolei po stronie pasywnych zleceń buy Tutaj nie jest ten order book specjalnie, specjalnie gruby. Także to też, jeżeli macie już pozycję w takim miejscu, to też pozwala wam się utwierdzić w przekonaniu, że warto jeszcze ją podtrzymać, bo stosunkowo mała ilość zleceń sell market może tą cenę pchnąć w dół. No jak widzicie, tak się też stało. Tutaj zresztą